Witam ponownie. Dzień drugi. Noc przebiegła spokojnie. Bardzo, bardzo się zdziwiłem. Ale chyba, chyba to dzięki, o, dzięki doświadczeniu, bo w poprzednich głodówkach, które robiłem dwa lata temu, chyba ostatnio robiłem taką głodówkę, przestając jeść, oglądałem dużo filmów kulinarnych i cały czas żołądek produkował te kwasy, te kwasy żołądkowe z myślą, że ja po prostu szykuję sobie jedzenie, oglądając te filmy i, i przez to, przez to właśnie było gorzej. A teraz po prostu nie oglądałem takich filmów i naprawdę bardzo dobrze jak na niejedzenie, nie wiem, dwadzieścia cztery godziny, trochę więcej. Już nie wiem. Yy, umysł ciągle pracuje, nie ma żadnej zawiechy. Czuję się dobrze i zobaczymy, co dalej. Miałem sobie dzisiaj zrobić wolne, ale żona mnie wysłała do pracy, mówi: jedź, nie będziesz myślał o jedzeniu. No i, i ma rację, tak mi się wydaje. Tym razem moja żona ma rację. Dobra, odezwę się potem, później. Witajcie ponownie. Jest godzina jedenasta. Byłem w polskim sklepie zrobić zakupy i chyba nie dla siebie w większości, ale, ale mam jeszcze domowników, którzy nie mają postu. I chyba dzisiaj sobie znowu skończę pracę wcześniej. Zobaczę, może potem znowu wyjadę.
Czuję się dobrze. Trochę czuję delikatny ból w dolnych partiach kręgosłupa, ale chyba to jest spowodowane odwodnieniem, pomimo tego, że staram się dużo pić, to jednak to jest woda.